W tym zadaniu na osi liczbowej mamy zaznaczoną sumę dwóch przedziałów i musimy wskazać nierówność z wartością bezwzględną, która ją opisuje. Żeby to zrobić, to musimy znaleźć środek tego przedziału, czyli tę liczbę. Aby to zrobić, to wystarczy, że obliczymy średnią arytmetyczną tych dwóch liczb, czyli minus dwa plus pięć dzielimy na dwa, to się oczywiście równa trzy na dwa, czyli można inaczej zapisać, że to jest jeden i pół. No i teraz będziemy musieli zapisać za pomocą nierówności zbiór wszystkich liczb, które są oddalone od jeden i pół więcej niż ta odległość, od jeden i pół do pięciu oraz od jeden i pół do minus dwóch. To oczywiście są równe odległości, ponieważ to jest środek tego przedziału, więc liczymy, jaka jest ta odległość. pięć minus jeden i pół to jest trzy i pół, no i tu oczywiście mamy tyle samo, także trzy i pół. Zatem zapisujemy tak, że mamy nierówność postaci x minus środek naszego przedziału, czyli jeden i pół, i interesują nas wszystkie liczby, które są oddalone od tego środka o więcej bądź równo trzy i pół, czyli dalej w tą stronę niż trzy i pół, bądź dalej w tą stronę niż trzy i pół, czyli większe bądź równe trzy i pół. Oczywiście znaczek jest nierówności nieostry, większe bądź równe, ponieważ tutaj mamy kropki zamalowane. Gdyby było otwarte, to znaczek byłby ostry. Czyli to jest odpowiedź do tego zadania i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie B.